Proszę.
Cześć, Jurek.
Cześć, Krzysztof.
Cześć.
Cześć.
Witaj.
Cześć.
Słuchaj, jedno pytanie.
O?
Byłeś grzeczny?
Zawsze jestem.
Tak? Bardzo dobra odpowiedź, bo mamy dla ciebie, mamy dla was prezent.
Pewnie. O, cieszymy się bardzo.
No? Poczekaj, poczekaj. Także tutaj mam prezent.
No. O, proszę.
Cayenne.
E, ale że, że gdzie?
Nie, taki Cayenne, R G T Cayenne, pszenica R G T Cayenne.
Wysoka zimotrwałość, gęstość, najwyższa jakość, grupa A.
R G T Cayenne. Mocna odmiana, którą będziesz w stanie wyprzedzić konkurencję.
Panowie, gwiazdka w kwietniu.